Witam, dzień dobry. Zapraszam na wiadomości z kosmosu. Z mojego statku kosmicznego. Wprost z mojej wspaniałej kabiny. A więc włączam przyciski i startujemy! Najnowszy serwis informacyjny. W kosmosie panuje względny po spokój, mimo że nie ma tu żadnej policji, ani żadnych... Nie odnotowano natomiast, odnotowano natomiast, że Wenus mm, rozpoczęła z Marsem taniec rybi, a Księżyc ma katar. Natomiast Słońce robi zdjęcia pod światłem. Coś o największej planecie, mianowicie Jowiszu. Największa planeta Układu Słonecznego, Jowisz, symbolizuje ekspansję władzy, zrozumienie tego, dokąd zmierza rozwój człowieka. Działając konstruktywnie, wzmacnia wiarę, ufność, idealizm, altruizm, sprawiedliwość, szlachetność, bezstronność, uczciwość, otwartość, szczerość horyzontów, rozwój, wzrost, mądrość, honor, refleksyjność, dobroduszność. W działaniu destruktywnym ujawnia wygodnictwo, ograniczoność, zarozumiałość, ekstrawagancję, snobizm, przesadę, fanatyzm, nieumiarkowanie, skłonność do hazardu, niesprawiedliwość i stronniczość. To jest planeta polityków. Pamiętajmy, to jest planeta polityków. Posiada przynajmniej szesnaście księżyców. Galileusz już w tysiąc sześćset dziesiątym roku za pomocą konstru- skonstruowanego przez siebie teleskopu zaobserwował cztery z nich. Ganimedesa, Europę, Kalisto i Ilo. I, Io. Średnica sto trzydzieści dziewięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dwa kilometry. Średnia temperatura sto pięćdziesiąt stopni Celsjusza. Okres obrotu dziewięć godzin pięćdziesiąt pięć minut. Czas trwania roku jedenaście i dziewięć dziesiątych lat ziemskich.
Co jeszcze? Jeśli chodzi o naszych polityków i tą planetę, no więc politycy wykazują właśnie osobowość Jowisza. Są to osoby apodyktyczne, despotyczne, odważne, władcze, wojownicze, zuchwałe. Czasem publicyści ym, określają ich mianem zwierząt politycznych. Osobowość polityka zawsze miała złą sławę. Łatwo to wytłumaczyć. Celem działań polityka jest władza. Dąży więc on uparcie do swojego celu, stosując różne środki i sposoby. Żądza władzy wyzwala u polityka określony typ zachowań. W dobie telewizji politycy upodobnili się do aktorów. Poglądy polityczne stają się sprawą drugorzędną. Liczy się przede wszystkim efekt, sposób, w jaki wypada się na ekranie. Politykowi przychodzi to dość łatwo. Są jak aktorzy, którzy też znajdują się w sferze oddziaływania Jowisza wraz z politykami. Skuteczny polityk to taki, który posiada umiejętność manipulowania ludźmi i ich emocjami. To wszystko poparte być musi, rzecz jasna, pracowitością i darem przekonywania. Polityk musi więc umieć przy, przemawiać, a sztuka słowa to przecież domena aktorstwa. No. Więc polityczne, polityczne często y, wiece mają charakter y, widowisk. W galerii ludzi Jowisza spotykamy Elżbietę Pierwszą, królową Anglii, córkę Henryka Ósmego i Anny Boleyn, Ludwika czternastego, dwóch prezydentów Stanów Zjednoczonych, Franklina Roosevelta i Lyndona Johnsona, i niemieckich przywódców na, nazizmu Hitlera, Himmlera, Goebbelsa, Bormanna i Eichmanna. Śpiewaczkę operową Marię Callas, Elvisa Presleya, no i romantycznego poetę Byrona i pisarza Henry Millera. To wszystko robi wpływ Jowisza? Przypuśćmy. Dobra. Ciąg dalszy. Zmienimy.
W kosmosie pojawił się kalendarz chrześcijański. Kalendarz chrześcijański jest to gregoriański kalendarz religijny uwzględniający święta stałe, na przykład Zwiastowanie Pańskie dwudziestego pierwszego marca, świętego Józefa dziewiętnastego marca, świętego Piotra i Pawła dwudziestego dziewiątego czerwca, narodziny świętego Jana Chrzciciela piętnastego sierpnia, Boże Narodzenie dwudziestego piątego grudnia i ruchome, między innymi Zielone Świątki czy Wielkanoc. Na Soborze Nicejskim w trzysta dwudziestym piątym roku ustalono, że Wielkanoc powinna przypadać na pierwszą niedzielę po czternastej nocy luminacji, czyli pełni księżyca. To znaczy po dwudziestego pierwszego marca, nie później niż dwudziestego piątego kwietnia. dwudziestego drugiego marca Wielkanoc wypadła w latach tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym ósmym, tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym trzecim, tysiąc siedemset sześćdziesiątym pierwszym, tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim. Tego dnia Wielkanoc przypadnie w dwa tysiące dziewięćset trzydziestym ósmym i w dwa tysiące sto dziewięćdziesiątym roku, ale kto tego dożyje? Pełnia księżyca, od której zależy data Wielkanocy, ustala się na podstawie obliczeń, to znaczy tą pełni księżyca. W roku dwutysięcznym Wielkanoc wypadnie dwudziestego trzeciego kwietnia, w dwa tysiące pierwszym już wypadła piętnastego kwietnia, no i tak dalej, i tak dalej, chyba że wcześniej nastąpi koniec świata. Dobrze. Czy już? Już. Czas narodzin dziecka to problem jednocześnie biologiczny i astronomiczny. Współczesna medycyna skłania się ku tezie, że to płód wybiera sobie moment narodzin poprzez odpowiedni sygnał hormonalny. Inaczej mówiąc, czas trwania ciąży zależy od samego dziecka. Być może nauka dojdzie kiedyś do odkrycia zależności między rytmami życia a zegarem kosmosu. A co z porodami zakłóconymi, sprowokowanymi przez środki farmakologiczne bądź będące wynikiem interwencji chirurgicznej? Rzeczywiście jest to kłopot dla astrologii. Może mamy wówczas do czynienia z zakłóceniami typu magnetycznego, zmianami pól magnetycznych. Kwestią czasu wydaje się odkrycie związku między poziomami energii a genetyką. Kiedy dałeś, mój miły osobniku, zodiakalny sygnał, że chcesz przyjść na świat, z chwilą narodzin zostałeś określony e, przez porządek w kosmosie, czyli swój astralny kod. Warto dowiedzieć się czegoś o elementach tego kodu. Kropka, kropka, kreska, kreska, kropka, kreska, kropka, Morsa?
Kodem Morsa? Kodem pocztowym? Kodem... Kodem... Różne są kody. Trzeba znaleźć ten właściwy. Pip, pip. Zajączek, zajączek. Zajączek musi być, bo umierają drzewa, proszę Państwa, umierają drzewa. Otóż cywilizacja może istnieć bez drewna, ale nie będzie egzystować bez drzew. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku spadło na Polskę ponad cztery miliony ton tlenku siarki. Dwutlenek siarki to zabójcza trucizna dla roślin, zwierząt i człowieka. Co trzeci Polak żyje w rejonie ekologicznej klęski. Takich rejonów jest już trzydzieści. W Polsce umierają lasy iglaste, nawet małe świerki w Beskidach zaczynają żółknąć. Lasy w Sudetach są już martwe. Trzeba o tym głośno mówić, musisz o tym wiedzieć. Za kilka lat w Polsce może nie być jodły. Może nie być jodły. A niegdyś rosły tu jodłowe puszcze. Eliminacja zanieczyszczeń gazowych i pyłowych jest jednym warunkiem uratowania drzew. E, najpierw giną ryby i ptaki, potem drzewa, a potem ludzie. Oby nie było tak, jak na planecie ukazującym wybuch jądrowy z napisem koniec, the end, fine, szlus. A pod spodem życiu na ziemi udział wzięli. Tra ta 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 ta. Kto udział wziął? Ano, gwiazdy! Któż to był Jan Heweliusz? Jan Heweliusz to był gdański astronom, twórca nowożytnej selenografii, członek Towarzystwa Królewskiego w Londynie od tysiąc sześćset sześćdziesiątego czwartego roku. Selenografia zawierała opis powierzchni Księżyca z mapami opracowanymi przez Heweliusza na podstawie własnych obserwacji. Nazw wielu obiektów na Księżycu nadane przez gdańskiego astronoma przetrwały do dziś. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym ósmym roku opublikował pracę zatytułowaną Kometografia. Kometografia. Heweliusz odkrył wtedy dziewięć komet. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym trzecim roku ukazała się pierwsza część dzieła pod tytułem Machina Coelestis, Coelestis, zawierająca historię astronomii i opis zbudowanego przez autora teleskopu o długości pięćdziesięciu metrów. Drugą część pracy dedykował Janu trzeciemu Sobieskiemu. Niespodzianka. Dzieło, potra- dzieło Prodomus Astronomiae tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt, wydane już po śmierci Heweliusza, zawierało atlas nieba i katalog tysiąca pięciuset sześćdziesięciu czterech gwiazd. Heweliusz wprowadził do astronomii siedem nowych gwiazdozbiorów, wśród nich tarczę Sobieskiego. Niniejsze informacje dedykujemy astronomom gdańskiego piwa Hewelius. Ja piwa nie piję, ale pozdrawiam. Jak już mówiłam, księżyc dostał kataru. W takim razie jak wyleczyć katar? Mówi się, że leczony trwa siedem dni, a nieleczony tydzień. Wbrew temu przesądowi katar można wyleczyć szybciej i jest to, um, jeśli od razu zareagujemy na jego pierwsze objawy. Jest to bardzo proste. Najpierw zakatarzona osoba powinna zażyć gorącej kąpieli, do której dobrze jest dodać kilka kropel inhalacyjnych. Potem powinna nałożyć ciepłe skarpety i wskoczyć do łóżka. Tu przyda się bardzo cytryna, której sok wkrapiamy w małych ilościach do dziurek nosa. Gdy to nie zadziała, zamieniamy sok cytryny na ząbki czosnku. Może nie jest to zbyt przyjemne, ale na pewno skuteczne. Skuteczne. Ok. Uwaga, golas! Golas! Cóż, ludzie zwracają czasami na siebie naprawdę uwagę yy, i nazywa się to tak zwany streaking, streaking, czyli nie wiem, stringi to jest tak zwany sznurek, string, czyli nagłe, niespodziewane przebiegnięcie na golasa oczywiście przed grupą zaskoczonych ludzi. Przeżywał on swoją największą popularność w latach siedemdziesiątych w studenckich społecznościach Ameryki i Wielkiej Brytanii. Na najpopularniejszych golasów Nudystów, nie wiem dlaczego nudyści, czy się nudzą, i już od dawna patrzono przez palce, mimo że ich zachowanie było oficjalnie niedozwolone. Gromadzili się w swych grupkach na specjalnie wybranych odcinkach plaży i nikt im nie przeszkadzał. W tej chwili w wielu państwach europejskich kąpiel i opalanie topless jest zupełnie legalne i bardzo popularne, a władze duńskie zezwoliły nawet na dopuszczenie nudyzmu na całym wybrzeżu. Toż ci dopiero zgroza. No, i się tak nie wstydzą? Się tak nie wstydzą? Ja bym się wstydziła. Okej. Przejąłem dowodzenie. Słuchajcie, ziemianie. Koniec z tym. Żadne topless. Terroryści przejęli klimatyzację i cisza. Słuchajcie, ziemianie, to ziemiań. Co ja wam powiem, biedny? Może coś powiem następnym razem? Bo mi się nie chce gadać. Czy Ci się podobało, czy Ci się nie podobało, daj łapkę w górę. Subskrybuj! Koniecznie subskrybuj i zobacz wszystkie moje filmiki. Pozdrawiam i do zobaczenia.